No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Dzisiaj czas, czas na sprzedaż złomu, a więc tak sobie spakuję złom do samochodu. Czas oczywiście na wywiezienie właśnie tych wszystkich butelek plastikowych z lasu. Raz, dwa, trzy torby, trzy torby puszek aluminiowych. Dzisiaj też sprzedam ten wór puszek aluminiowych, flamingówek. No nie będę tego wywoził do Metaleo, tylko po prostu sprzedam na, na skupie. Potrzebuję zrobić sobie e, troszeczkę tutaj miejsca na warsztacie, bo miejsce mi jest potrzebne. E, chcę jeszcze co zrobić? Chcę jeszcze oczywiście przykręcić dzisiaj e, tą tablicę, którą otrzymałem od Tofika. Właśnie dacie tam na ścianę, tam koło tych woderów. Może jeszcze tą tablicę przykręcimy, e, zdemontować tą właśnie tutaj ten stabilizator, tą bazę, to obciążenie, co ostatnio znalazłem na sprzątaniu lasu, bo to też pojedzie ze złomem. Zważę sobie złomik. No i co tutaj mamy jeszcze? No jest ten drut kolczasty, który ostatnio znalazłem. E, jakoś sobie go zwinę, zostawię, e, pospinam, tak żeby no, może kiedyś się przydał. Dobra, e, zabieram się za przykręcanie tablicy. Wkrętarka przygotowana, są śrubeczki. No i co? Myślę, że tą tablicę gdzieś sobie tutaj przytwierdzę. O, tak na przykład. No i co? I potem gdzieś poniżej jeszcze tą rejestracyjną. Dobra, przykręcamy. No i tak, już złapana. No trzeba wykorzystać ten czas, jak jestem na, war-, na, na warsztacie, żeby troszeczkę porobić rzeczy. Tutaj no wystarczy, nie ma co mocno i elegancko prezentuje się. Teraz czas na tą, tą tablicę rejestracyjną. No, druga tablica przygotowana. A damy sobie tutaj poniżej. Wkrę-, wkręty sobie już tutaj przytwierdziłem. Tak więc to przykręcamy. No i tak, elegancko przykręcone. E, te tablice teraz będą mi też, też trzymać tą pian-, piankę tutaj. No i co? Jeden temat załatwiony, także <laughs> wygląda, wygląda to coraz lepiej. O, pod nogami taki dru-, drucik miedziany mi się tutaj zapamiętał. <laughs> Jest pierwszy, pierwsza miedziucha w wiadereczku. No i co? E, chcę sobie to jeszcze od razu to rozbić, żeby dzisiaj to też na złom wy-, wywieźć. Na cen tutaj kudę kątówką i ten. I próbuję, spróbuję to jakoś rozbić.
No i tak, to się udało fajnie odbić. Tak więc trafić do złomu. I co, propos złomu, no to tak, mam już wagę. Na wagę dam sobie tutaj pojemniczek. Wagę włoży, w, wagę włączymy. Pyk, włączyła się, włącza się. Jest wyzerowana. Cyk, tutaj wytarujemy. I co, wsypię sobie ten złom z, te, z tego pojemnika tutaj. Zobaczymy, ile mam złomu. No, taka weryfikacja będzie. No i tak mam już trzydzieści jeden kilo złomu. Dobrze, oczywiście jeszcze to. Tu jeszcze jest trochę rzeczy pochowanych. Właśnie. No, trzydzieści pięć kilo złomu. Dobra, pakuję to do samochodu. No i tak, złomik zważony. Tu mam wór flamingówek. Tego też chcę się pozbyć, żeby mieć jak najszybciej miejsce wolne na, war-, na warsztacie. Ile tego jest? pięć kilo więcej? No, sześć kilo z groszem. A więc ładujemy to na, na samochód. No tym razem nie wyślę tego do Metaleo. No nic. Ładujemy do auta. No i tak, puszki ze złomem już na samochodzie, ale tu ciemno. Dobrze, ładujemy ten torby z flamingówkami. Pyk. Nic nie widać. Coś tam widać. Taka misja dzisiaj, złom spakowany. Będziemy dzisiaj zamieniać puszki na kupony, złom na pieniądze i tak dalej. Patrzcie, już troszeczkę tu miejsca się więcej zrobiło. Dobrze, zbieram torby. Cyk, cyk. Musi wszystko wejść, musi, musi się udać spakować. Tak to wygląda. No i tak, udało się coś tu upchać w tym samochodzie, a więc tak. Wór flamingówek, złomik i patrzcie. <laughs> Jedna, druga, trzecia, trzy torby nie, puszek aluminiowych. Tu trzy torby e, są plastików, ale ja tu jeszcze też dołożyłem puszki, bo też jeszcze gdzieś tu się szwędały. No, także tak to wygląda. Auto spakowane, cały bagażnik, pojemny bagażnik w tym moim samochodziku. E, tutaj co? Miejsca się zrobiło sporo. O, fajnie, fajnie to wyjeżdża. E, co tu jeszcze mam na warsztacie? Chyba wszystko wziąłem. Muszę się jeszcze rozejrzeć. E, dobrze, pojemniczek damy sobie tutaj. Będziemy zbierać złomik od nowa. Kolorków nie sprzedajemy. No dobrze. Chyba czas pakować samochód i jechać. Zamykam oczywiście jeszcze drzwi od garażu. Tu już oczywiście puściutko. Fajnie, został tylko Edek. E, tablice fajnie się prezentują. No i będą tu już wisiały długo, długo. <laughs> Woderów już, już nie ma. Bo jeszcze przy okazji pojadę na magnes neodymowy. To będzie już oczywiście treść innego odcinka. Magnesy też wzięte, bo już pusto po, po magnesach. Dobrze, miejsce wolne. Wsiadam do samochodu. Tutaj gaszę światło na warsztacie. I co? Jedziemy do puszkomatu, do butelkomatu. E, zamienimy na kuponik, kupimy grejpfruty. Już światełeczko tu gasimy. No i co? Widzimy się przy butelkomacie. No i tak, ja już oczywiście przy moim ulubionym markecie. <laughs> Tam jest oczywiście puszkomat, butelkomat. No i co? Zabieram oczywiście pierw puszeczki jakieś, albo buteleczki. O, pierw te butelki weźmiemy, żeby tego tutaj ubywało nam. A potem przyjdziemy po puszki. No. Idziemy do butelkomatu. No i tak. Jest maszynka i ładujemy.
No i tak jak w jakiejś grze. Te już torby puste. Fajnie, mamy bona na osiem osiemdziesiąt pięć. Oddanych ile tu opakowań? pięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Bierzemy teraz te flamingówki. Będzie największa zabawa z tym. Ale fajnie. Śmieci z lasu wychodzą. Teraz będzie dopiero brzdękało. Tu, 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 tu. Trzy torby flamingówek. Ile tego tutaj jest? Aż jestem ciekaw. Pamiętacie? czterdzieści siedem puszek w jednej torbie. Jeszcze zostały dwie. sto dwadzieścia siedem. <laughs> Ładny wynik, kurde. Torby puste. sto dwadzieścia siedem puszek. Ja pierdzielę, za jednym rzutem. Tam wcześniej było puszek ile? pięć. Czyli sto trzydzieści dwie puszki. Wszystko z lasu i pięćdziesiąt cztery butelki. Fajnie. No i w sumie mamy dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt groszy. Fajnie. Idziemy kupić owoce.
No i tak, ja już po zakupach, <laughs> a jeszcze promocja bananów, patrzcie. Także wszystko idealnie mi starczyło tutaj na, na grejpfruty, cała torba grejpfrutów, tyle bananów. Także co, jestem zadowolony. No i co? <laughs> Teraz jedziemy ze złomem, z puszkami aluminiowymi na skup złomu. No i dobrze. Na warsztacie będzie posprzątane, ale mega jest frajda, że te śmieci z lasu zostały zamienione na owoce. To już mnie cieszy, ja to lubię. Dobrze, jedziemy na złomowisko. A, ty to. Dobra. My już na złomie. No dużo nie ma. To coś, byle opróżnić. Złomik i puszki. I gdzie to wsypać? Aha. No i tak, bagażnik pusty, plastiki sprzedane, buteleczki sprzedane, puszek nie ma, złomu nie ma. E, troszeczkę tutaj wpadło, a więc to waga się zgadza. trzydzieści pięć kilo złomiku po dziewięćdziesiąt groszy, e, sześć kilo trzysta gram puszek aluminiowych, w sumie pięćdziesiąt cztery złote, także jestem zadowolony. Miejsce w garażu się zrobiło, <laughs> pewno zaś od nowa będzie się zbierało. No i co, no tak mi minął właśnie, e, że tak powiem, poranek. A teraz co? Pakuję się jeszcze na magnes. Biorę magnes, bo magnes jest ze mną, ale to już w kolejnym innym odcinku. Tak więc wypatrujcie odcinku z magnesu. No jak się podobało, to oczywiście zachęcam do łapkowania. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!